Dałabym wszystko, żeby mieć to z głowy. Znasz to? Jasne, że znasz. Każdy to zna. Każdy ma takie sprawy w życiu, które chciałby załatwić najszybciej i mieć to z głowy. Dlatego dzisiaj powiem Ci raz o autosugestii i również powiem Ci o tym, jak są wykonywane zabiegi przez chirurgów. O autosugestii, dokładnie rzecz biorąc o tym, jak to ja sama sobie w głowie, w mojej głowie, wkręciłam sobie na tyle intensywny ból stopy, że nie byłam w stanie później na nią chodzić. Wszystko, co teraz powiem, bazuje na wydarzeniach z mojego życia. Na sam początek wspomnę Wam w kilku słowach o zabiegu, który miałam wykonywany 1,5 roku temu. Było to usunięcie 3 pieprzyków z mojego ciała. Rutynowy zabieg, sama się na niego zapisałam, sama wywarłam również na chirurgu prośbę o to, żeby te pieprzyki zostały usunięte, ale żeby na ten temat nie rozgadywać się w tym filmie, bo ten film nie jest o tym, odsyłam Was do postu, który znajduje się pod tym filmem, będziecie mogły poczytać co i dlaczego i po co w ogóle coś takiego robiłam. Wracając do zabiegu. Wiadomo, przed zabiegiem każdy się denerwuje i ja również się denerwowałam. Siedząc na poczekalni, po prostu tylko tak zacierałam ręce i mówię, co ja robię, po co ja to robię? I to jeszcze sama na własne życzenie. Ale okej. W momencie, kiedy zostałam poproszona o to, żeby wejść na salę zabiegową, myślałam, że serce po prostu wyskoczy mi z klatki piersiowej. Całe ręce mi drżały, ja miałam przerażenie po prostu wypisane na swojej twarzy, a chirurg, który się mną zajmował, był po prostu ostoją spokoju i ciszy. Chciał, żebym się zrelaksowała, żebym zaczęła spokojnie oddychać, że to wszystko pójdzie gładko i sprawnie, że są to bardzo małe znamiona. Ten zabieg będzie trwał dosłownie 15 minut i nie ma co się denerwować. Więc te słowa, nawet nie wiecie, jak były mi potrzebne. Całe to zdenerwowanie, może nie od razu w 100% ze mnie zeszło, ale w 50% tak, że mogłam w końcu <laughs> z takiego szybkiego oddechu zejść na płytszy oddech. Wdech, wydech. Okej, położyłam się na tym stole i co chirurg zaczął robić? Chirurg zaczął mnie o wszystkim informować, co dzieje się w danym momencie, co mnie czeka przykładowo na kucie, znieczulenie, że poczuję taki, a nie inny ból i mam się cały czas relaksować, odpoczywać, odpoczywać. Powiem Wam, że zdarzyło się coś dla mnie niesamowitego. Ja na tym stole, przez te jego słowa i ten ton spokojny i zdecydowany, taki pewny głos, że wiedziałam, że jestem w dobrych rękach, że wszystko jest pod kontrolą, ja się autentycznie wyciszyłam, wręcz zrelaksowałam. Do tego stopnia, że w końcu wróciłam do siebie, do Mary, do gaduły Mary, która uwielbia kontakty z innymi ludźmi i od razu zaczęłam zadawać pytania chirurgowi. Po pierwsze, czy mogę z nim rozmawiać i czy mogę zadać mu pytanie. Odpowiedział, że tak. Pierwsze moje pytanie, które Od razu mi się nasunęło, jakim cudem on jest taki spokojny, wykonując zabieg, że dlaczego nie podchodzi do tego emocjonalnie? A on powiedział, proszę pani, że nie może podchodzić emocjonalnie do wykonywanych zabiegów, a podchodzi do nich zadaniowo. W każdym jednym momencie skupia się na danej wykonywanej czynności i tym, żeby pacjent był informowany na bieżąco, co jest mu robione. Dzięki czemu wykonuje zabieg sprawnie i szybko, nie popełniając przy tym błędów. Zadałam mu kolejne pytanie, ale proszę powiedzieć dokładnie, co pan myśli, co pan ma w głowie w momencie, jeżeli wykonuje pan zabieg. Chirurg ponownie spokojnie odpowiedział. Chirurg, czy ja to wymawiam wyraźnie? Chirurg ponownie spokojnie odpowiedział. Skupiam się na każdej jednej czynności. Na samym początku skupiam się na tym, aby zdezynfekować obszar zabiegu dokładnie. Następnie robię nacięcie. Następnie zastanawiam się, jaki obszar powinien zostać wycięty, szycie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co się wydarzyło po zabiegu? Otóż pani Kara Mary pamięta tylko i wyłącznie ostatnie słowa chirurga, który jej powiedział, żeby przez kilka dni odpoczywała, nie chodziła na stopę, na której był wykonywany zabieg, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Ja jednak nie słyszałam tych słów. Ja w swojej głowie zbudowałam cały obraz scen dantejskich, które mogą się wydarzyć w momencie, jeżeli będę próbowała chociaż jeden raz stanąć na tą stopę i próbować przejść kilka kroczków do przodu. W mojej głowie widziałam wizję pękającej rany, tryskającej wszędzie krwi, bólu, ponownego szycia, ponownego zabiegu, po prostu jedną wielką makabrę i masakrę. Żebyście zrozumieli absurd mojego lęku i do jakiego stopnia autosugestia rozrosła się w mojej głowie, że coś mi się stanie, jeżeli zacznę chodzić na tą stopę. Musicie zobaczyć malusieńkie zdjęcie, tutaj jest pokazane nacięcie na tej stopie, jak ono wyglądało. Jak widzicie, ono jest mikroskopijne, ono jest malusieńkie. Natomiast ja przez to, że dzień w dzień, godzina w godzinę, minuta w minutę byłam przerażona zrobić krok, moje myśli zbudowały tak sztuczny obraz intensywnego bólu, że zaczęłam po prostu po kilku dniach, zamiast chodzić na tą stopę, która już była dużo bardziej zagojona z każdym jednym dniem, to nie, ja zaczęłam po prostu trzymać się ręką możliwej ściany, możliwego oparcia, możliwego czegokolwiek, czego mogłam się chwytać i po prostu skakałam na drugiej stopie, tylko żeby nie dotknąć podłoża tą stopą drugą. Bo tak jak mówiłam, w mojej głowie i od razu widziałam obraz, że ta cała rana mi się pęknie i rozerwie. Skutek był tego taki, że miałam tak spięte mięśnie w tej stopie, że później faktycznie wykonanie jakiegokolwiek kroku faktycznie fizycznie wywoływało u mnie ból. Całe szczęście w momencie zdjęcia szwów trafiłam na cudowną pielęgniarkę, która widząc mnie, jak ja po prostu Idiotycznie i absurdalnie chodzę i zachowuję się na korytarzu i trzymam się, au, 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 au. Z każdym jednym krokiem powiedziała mi: dziewczyno, musisz zacząć chodzić na tą stopę. Ona już jest całkowicie zagojona. I żeby nie rozgadywać się o kolejną historię, posłuchałam słów pielęgniarki każdego jednego dnia, stawiałam coraz więcej kroków, stawiałam coraz więcej kroków i ten ból powoli znikał. Tym bardziej, że w momencie, jeżeli dotykałam tą stopę tak palcem, kciukami sobie naciskałam wokoło tej ranki, no bólu nie było, po prostu ta noga już była tak, jakbyście siedzieli w jednej pozycji jakiejś dziwnej przez kilkanaście godzin i próbowali wstać. Wiadomo, że nie staniecie płynnie, tylko będziecie tak, o, zastanę mięśnie, zastanę stawy, zastanę wszystko. Dokładnie tak się stało z moją stopą. Przez te 7 dni nieużywania jej prawie w ogóle, no zdarzyło się tak, a nie inaczej, że miałam problem jest z jej rozruszaniem. Czas zebrać wszystko w jedną klamrę i podsumować i wyciągnąć wnioski z tego, co powiedziałam. Otóż w momencie, jeżeli staje przed Tobą trudny problem do realizacji, nieprzyjemny problem, coś, czego nie chcesz zrobić, a chcesz już mieć to za sobą, już chcesz mieć to po prostu za sobą. Jak powinnaś zacząć się zachowywać? Najgorszą rzeczą, jaka może Cię spotkać, to utożsamienie z problemem. Twój umysł w jednej sekundzie będzie miał nadprodukcję wszelkiego typu wymówek, gdybań. Zaczniesz odczuwać lęk, strach, nerwówkę, która będzie powodowała dekoncentrację i zaprzestanie jakichkolwiek działań. Jestem już dawno po setnym dniu ćwiczeń i szczerze nadal nie cierpię ćwiczyć. I żebyś zrozumiała mnie teraz dobrze. Nie cierpię ćwiczyć, za to uwielbiam to uczucie satysfakcji, zadowolenia i świadomość tego, że dzięki tym ćwiczeniom moje ciało z dnia na dzień staje się mocniejsze, smuklejsze, zdrowsze i spalam przy tym tkankę tłuszczową, której nie chcę w okolicach brzucha. Sama również też wiesz, że stworzyłam cały system, który pomaga mi zmobilizować się do ćwiczeń i wytrwać w ich wykonywaniu. Ale nadal powtórzę po raz kolejny, ja naprawdę samych ćwiczeń nie cierpię. Po prostu nie palę się do ich robienia. I w tym momencie zdradzam Ci ostatni element brakujący do tego, dlaczego jestem tak efektywna w wykonywaniu tych ćwiczeń. Bo przestałam do nich podchodzić emocjonalnie, przestałam się skupiać na tym, jak mi się bardzo nie chce, przestałam skupiać się na uczuciach zniechęcenia i po prostu przestałam się skupiać na najważniejszym uczuciu niechcenia ćwiczeń. Mi się po prostu nie chciało. To było czyste lenistwo z mojej strony. Nie chciało mi się wykonać ćwiczeń. Przestałam na to patrzeć emocjonalnie, a zaczęłam patrzeć na to właśnie w sposób tak jak chirurg, zadaniowo, czyli zamiast skupiać się na tych wszystkich rzeczach, które kotłowały się w moich myślach i paraliżowały mnie przed działaniem, a często niegęsto jeszcze wcześniej potrafiły spowodować całkowite zaprzestanie działania, zaczynałam podchodzić zadaniowo, czyli wstawałam z łóżka, pierwsze zadanie, drugie zadanie, idziesz do pokoju, wyciągasz Strój do ćwiczeń. Ubierasz się w ten strój ćwiczeń. Kolejne zadanie, rozkładasz wantę. Kolejne zadanie, włączasz płytę. Kolejne zadanie, szukasz programów w internecie. Kolejne zadanie, zaczynasz ćwiczyć. Pierwszą rundę, kolejne zadanie, druga runda, kolejne zadanie, trzecia runda, kolejne zadanie, rozciąganie. Pamiętaj, w momencie, gdy zaczynasz czuć się źle, zaczyna również pojawiać się opór, a z nim odwlekanie albo całkowita rezygnacja z działania. Dlatego na takie chwile zamieniaj się w drukarkę. <laughs> Na takie chwile zamieniaj się w maszynę bez emocji. Czy widziałaś kiedykolwiek drukarkę, która się rozkleiła, rozpłakała, zanim ci coś wydrukowała? Czy ta drukarka zaczyna negować przed drukowaniem, że jej się nie chce, że ona ma dzisiaj zły dzień, że ona to zrobi lepiej jutro? Nie! Drukarka po prostu dostaje zadanie, zadanie wykonuje. Włączając kamerę, kamera nie zaczyna ci grymasić, że dzisiaj nie chce nagrywać, nagrywa i tak dalej, i tak dalej. Zamień się na maszynę i działaj zadaniowo jak chirurg w momencie, gdy w Twoim życiu pojawiają się trudne problemy. Bo pamiętaj, że z chwilą pojawienia się pierwszego zwątpienia, z każdą jedną sekundą te zwątpienia będą narastać i narastać i narastać i narastać i narastać. I wtedy właśnie warto odciąć się od tych emocji i zacząć działać zadaniowo. Ja wiem, że to nie będzie łatwe. Jesteśmy ludźmi, mamy emocje. Ja wiem, że można do tej metody podchodzić sceptycznie w momencie, jeżeli problem jest bardzo trudny i podchodzi się do niego emocjonalnie. Ale pamiętaj, że jeżeli ten problem Cię stłamsił na tyle, że zaprzestałaś działań, to nie jest rozwiązanie sytuacji. Ten problem trzeba rozwiązać i spróbuj w jego rozwiązywaniu zacząć działać zadaniowo i zacząć odcinać się całkowicie od sfery emocjonalnej i podchodzić tak bezwzględnie do tego, jak maszyna bez uczuć. Okej, drukuję, robię jedno, robię drugie, robię trzecie, czy mi się chce, czy mi się nie podoba. A zobaczysz, że ten moment, w którym myślałeś, że utknęłaś w czymś jak w bagnie, zaczniesz powoli wygramolać się na powierzchnię. Każdym jednym krokiem będziesz bliżej się zbliżała do rozwiązania problemu. Widzimy się w kolejny poniedziałek, godzina 16. Do zobaczenia niedługo. Na razie, pa pa!